On jest takim łącznikiem między romantyzmem, przecież jego monologi romantyczne, jego wielkie role, jego Konrad Gustaw w reżyserii Bardiniego jeszcze, prawda? To były osiągnięcia. Zresztą potem to było mistrzostwo świata. Potem mi jego koledzy mówili, a wiesz co, jak to zaśpiewałeś w Opolu, a potem w Sopocie, to coś jest z wielkich monologów Ignacego. Ja mówię, bo on mi to reżyserował i do dziś dnia zachowałam te gesty. No, osobiście przeżyłam to strasznie, bo to taka maksymalna intymność z facetem, a on cię nagle reżyseruje, mówi, a tu zrób tak, a tu pochyl głowę, a tu zrób taki gest. Ja to wszystko zachowałam do dziś i ten biały kostium, to on zaczął ubierać na biało. Biały smoking Chopina, troszkę włosy dłuższe i tak, no niektórzy mówią, a przebrana za Chopina. Nieprawda.